Cześć, witajcie w Albanii, jednym z najbardziej nieodkrytych zakątków Europy. To właśnie tutaj trafiliśmy na plażę, gdzie nie docierają turyści. Zobaczyliśmy jeden z najpiękniejszych zachodów, a rano obudziły nas konie pasące się tuż obok. Właśnie dla takich chwil warto podróżować poza utartym szlakiem.
Wiesz, nie mamy koła zapasowego.
Nie mamy? Ja nie chcę wyjeżdżać z tego kraju. I tutaj nie ma żadnych śmieci, chciałam tylko zauważyć.
Tu jest jakiś zajazd z takim widokiem.
No to dawaj, wjeżdżamy tam. Czy tutaj nas nakarmią? Jest sporo samochodów, więc tutaj chyba karmią. Z takim widokiem ja chcę tu wjechać, ja chcę tu jeść.
Ale miejsce znaleźć i chyba się uda.
Byle nie sama kawa. I widok jest przepiękny. Chcieliśmy zjeść tutaj obiad, chociaż mamy do odgrzania jeszcze spaghetti, ale jak zobaczyliśmy ten zajazd, mówimy nie, idziemy tutaj na jakiegoś dobrego szaszłyka. I zapytałam panią, czy ma jakieś jedzenie i została mi wskazana półka z rogalikami.
I chipsami.
No. Potem zapytałam, czy mają um, ice coffee i też została mi wskazana lodówka z kawą. Chociaż ekspres do gorącej kawy mieli naprawdę bardzo profesjonalny i ogromny. W kawę potrafią w, w Albanii, co?
No, lubią, lubią.
Kawę robią przepyszną, e, ale no niewykorzystany trochę potencjał takiego zajazdu. No ale widok, mm, widok jest piękny, super się jeździ po tych górach.
Ja bym tu postawił grilla i robił szaszłyki, czewapy i takie tam rzeczy. To by było przepyszne.
Mm, byśmy ajranem jeszcze to zapili.
O. Mamy ajran jeszcze chyba.
Mamy, ajran jeden mamy, no.
O, to może wypiję ajran.
Teraz po drodze wypijemy ajran, no.
Tak. Chodź, idziemy na ajran.
Dobra, to lecimy.
Bardzo dobrze mieć lodówkę pełną pysznych rzeczy.
<laughs>
To jest bogactwo. Wow.
No, piękna zatoka.
Ale zatoczka.
Nawet ten asfalt nie przeszkadza. Mijamy drogę z takimi dziurami po obu stronach. Pięknie wyfrezowane, ale na łatanie już pieniędzy nie wystarczyło chyba. Droga bardzo mało uczęszczana, dobry znak. Może nie będzie dużo ludzi na tej plaży. Fajnie by było tam zostać w ogóle na noc.
Taki jest plan.
No, także oby się udało. Mm, tutaj nie przejedziemy nad zatokę, czyli musimy zawrócić. Tam lewą stroną jechać jednak.
Przyszłam sprawdzić trasę, trasę dojazdu do tej plaży, na którą próbujemy się dostać. Jak widzieliście, asfaltem nie dało się przejechać, była tam jakaś brama. No i okazało się, że jest tutaj taka dojazdówka i po prostu zastanawiamy się, czy tutaj wjeżdżać, czy się cofać. No i przyszłam sprawdzić, czego możemy się tutaj spodziewać. Przeszłam jakieś siedemset metrów w górę. Są kamienie, są dziury, a mamy do przejechania około trzech kilometrów taką drogą, więc nie wiem, czy się na to porywać. Trochę szkoda samochodu. Krzyś.
Co tam?
No, przeszłam.
No uważaj na... No,
O.
no. Gdzie, gdzie przeszłaś?
Przeszłam. No, długo mnie nie było, co?
No i jak?
Bo cała droga wygląda tak samo jak tutaj na początku. Taka kamienna trochę właśnie, ale ogólnie to nie ma dużo krzaków, że jest spokojnie, Kadik przejdzie między krzakami. Tylko że jest właśnie sporo tych kamieni.
A da się gdzieś zawrócić ewentualnie? Była jakaś boczna uliczka?
Yy.
Jakaś szersze miejsce, jakby trzeba było zawrócić?
Nie, ale widziałam widoki.
Mm.
I, i tak ze zbocza widać widoki i no tam chyba będzie pięknie, Krzyś.
Wbiłem, wbiłem kolejną miejscowość, wiesz? Też jest plaża.
Mhm.
Bo trochę nie jestem przekonany do tego, wiesz, nie mamy koła zapasowego, ani jakby coś, jakby się tutaj na tych kamieniach zepsuło, wiesz.
Nie mamy? I w tle na zboczu widać pożar niestety. Dosyć duży, całe zbocze się pali. Tylko że nie widać żadnych helikopterów gaszących. O wow, widzisz te góry tam daleko?
Widzę, widzę.
No, pięknie jest widok. O, i tu. O, tam jest ta plaża, będziemy na dół zjeżdżać.
No, no tak, tak.
Super, piaszczysta.
Tam będziemy.
Mega. I nie ma dużo ludzi. Przynajmniej stąd tak to wygląda.
Ha.
Żeby tylko do samego końca prowadził asfalt. Też na mapie widać, że serpentynka niezła.
No.
I teraz wyobraź sobie, że jesteś turystą, który przylatuje tylko do hotelu w Sarandzie, takiej mega zatłoczonej, którą mijaliśmy i mi się tam na przykład bardzo nie podobało. W sensie na jeden dzień spoko, ale tak właśnie, że miałabym sobie wykupić wycieczkę i przylecieć tam na tydzień i nie zobaczyć tutaj tych pięknych widoków, to trochę szkoda.
Dlatego jedziemy Kadikiem na dzikie plaże.
Żeby ci się podobało.
O, może nie dzikie, bo na poprzednią nie wjechaliśmy, ale na pewno na takie niedostępne dla większości wczasowiczów. Dzisiaj w takim towarzystwie będziemy spać. Nasze sąsiadki wracają z wypasu.
Z górskiej wycieczki. Skąd są Litwini wracają?
Chyba tak. Wiesz, co mi się w tym momencie przypomina? Statystyka śmierci z powodu ataku zwierząt na ludzi. Wiesz, że statystycznie rocznie więcej ludzi ginie od ataku krów niż od pożarcia przez lwa czy rekina.
No jakby krowa jest bardziej, bardziej, no ma na ciebie apetyt.
Spojrzała na nas. <laughs>
Yy, więcej jest krów niż rekinów, znaczy pewnie tak, chociaż <laughs> więcej jest styczności ludzi z krowami niż rekinami.
No dobra, ale wiesz, krowy są udomowione, więc dlaczego one atakują ludzi? O, patrz tam, jak sobie mały bryka.
No ładnie sobie bryka, no.
Idą, dobrze, przeszły. Zeszły z gór, idą sobie dalej. I dzisiaj co? No, śpimy w takim pięknym miejscu. Zeszliśmy z plaży. Tutaj przestawiliśmy kadika między te drzewa i planujemy wejść tam na górkę, na zachód słońca. Trafiło się nam naprawdę fajne miejsce. Dobrze, że przyjechaliśmy na tę plażę, bo było mało ludzi i jest stosunkowo średnio zagospodarowana. A tutaj miejsce, gdzie stoimy, jest prawie idealne. Prawie. Mówię prawie, bo trzeba uważać tutaj na takie oto miny. Miny krowie, kozie, owcze, bo też tutaj wcześniej widzieliśmy właśnie te zwierzęta. Ciężko było znaleźć w ogóle takie miejsce do zaparkowania, e, gdzie będzie <laughs> można postawić trzy kroki bez takiego niebezpieczeństwa właśnie wdepnięcia w takie oto cuda. Ale tak jest zajebiście, no. Co tu dużo mówić. Jest dobrze, nie Krzyś?
Super, bardzo mi się podoba.
To co, lecimy, lecimy na górę, przebieramy się i lecimy na zachód słońca. Co ty tam tworzysz?
A przywieszę baniak do drzewa, żebyśmy sobie nogi umyli, wiesz?
A, no fajnie w sumie tutaj.
Bo jest taka wilgotność powietrza, jest gorąco, ale jest wilgotność powietrza, przez co nie schną, nie schną po prostu te nogi i ciało w ogóle.
A, i tutaj jest akurat taka fajna w sumie półeczka na ten baniak.
A coś wymyślę, coś wymyślę zaraz.
Update jest taki, że chyba będziemy przestawiać kadika, bo jednak po chwili przebywania tutaj, um, no nie wyobrażam sobie zjeść kolacji w tym otoczeniu na przykład. Albo wyjść z kadika po ciemku. No, jest jednak ciężko, ciężko się oddycha.
Kinia prosiła mnie o najazd z tego widoku na kible.
Wszystkie krowy już chyba przeszły, możemy iść, Krzyś.
Teraz,
Pasterz też przechodził.
teraz tylko króliki kicają. Ale to jest harpagan wspinaczkowy. Już jesteśmy dość wysoko, a ona chce iść dalej.
Chodź, chodź, żebyśmy zdążyli na zachód. Łatwo chodzi, bo te wszystkie ścieżki są udeptane przez krowy.
No.
No, więc jak krowy tutaj dochodzą, to wstyd by było, jak my byśmy tam nie weszli.
No nie wiem, nie znam się na życiu erotycznym krów. Ale miejscowa zarąbista. No biały koń nas nawiedził. A tam drugi, dobrze widzę?
Tak, brązowy za nim stoi.
Mm.
Otworzymy, zobaczymy, czy jest ich więcej. No koniki, hop hop, kawkę robić. Dalej, kawkę. Dostaniecie trochę suchego chleba. No, no już robić kawusie.
No jest tu sześć koni, siódmy tam.
I jeszcze tam jest dalej zagroda, Krzyś, z lewej strony.
Z lewej strony?
Mhm.
No są tam, no, one stamtąd przyszły.
Idzie cała rodzinka. Boję się zadać na głos pytanie, po co im te konie. Bo chyba nie widzieliśmy, żeby ktoś tutaj jeździł konno w okolicy. Ależ tu muszą rosnąć pyszne oliwki. Mm, chyba już teraz będziemy kupować tylko te albańskie.